Ile czasu trzeba poświęcić, żeby przygotować cały tor?
To znaczy tak naprawdę na miejscu, aby przygotować tor, potrzebne nam są około 2 godziny. Natomiast bardzo dużo przygotowań pochłania czas spędzony już u nas na miejscu, gdzie organizujemy tak naprawdę harmonogram. Zaczynając tak naprawdę od harmonogramu, idąc poprzez przygotowanie banerów, reklam, całego sprzętu, załogi, zebranie marszali. Takie przygotowania zazwyczaj trwają już od poniedziałku, biorąc pod uwagę, że zawody startują na przykład w sobotę, tak? Czyli można było powiedzieć, że to jest cały tydzień przygotowań, jeśli chodzi o takie zawody.
A czy zdarzają się jakieś fuck-upy i jak sobie z nimi radzicie wtedy?
To znaczy generalnie oczywiście robimy wszystko, co w naszej mocy, aby żaden z tak zwanych fuck-upów się nie pojawił, tak? Natomiast oczywiście błędów nie popełnia tylko ten, który nic nie robi. Zdarzy się czasem jakaś drobna wpadka, ale staramy się ją zawsze bardzo szybko rozwiązać, tak aby oczywiście zminimalizować ewentualne straty, no i aby wszystko wyglądało profesjonalnie i przebiegło zgodnie z planem.